Cześć, przyszłam do Was na chwilę, jest piątek, godzina 8:20, a zobaczcie, jak ciemno, jest cały czas zachmurzone, co prawda nie pada, ale to jest naprawdę chyba siódma, nie siódma, szósta rano. Słuchajcie, jest coś strasznego po prostu i ja nie mogę rano wstać, czy mam na 8, czy mam na 9, to jest coś strasznego. I przyszłam na chwilę, ponieważ umyłam włosy, chciałam Wam pokazać, jak wyglądają po pierwszym myciu. Póki co jeszcze ten kolor wygląda, to chyba tak samo jak wygląda, tak mi się wydaje. Ja przy tych włosach robię sobie takie trochę cieplejsze makijaże, dodałam takiego brzoskwiniowego różu, trochę takiego cieplejszego brązu na oczy, żeby ta twarz trochę bardziej taka rozświetlona była. W ostatnim filmiku zrobiłam sobie kreskę, w tym właśnie, gdzie pokazywałam Wam włosy i muszę Wam powiedzieć, że trochę znudziło mi się robienie kreski. Od kiedy kupiłam ten cień taki kremowy z Bell i stosuję go naprawdę codziennie. Dzisiaj chyba nie mam go pierwszy dzień nie mam go od kupna. No tak, bo codziennie go używałam. I jakoś tak przyzwyczaiłam się do oka bez kreski, jakoś to oko tak świeżo wygląda i co? I na razie nie będę malowała kreski, po prostu wszystkie, mam tyle, słuchajcie, cieni, że muszę je wszystkie powykańczać, więc to jest ten czas. Ja w ogóle dzisiaj, słuchajcie, miałam jechać na Noc Horrorów, ponieważ chyba we wszystkich kinach i dzisiaj, i w poniedziałek jest taki maraton filmowy. Są 3 czy 4 horrory pod rząd. Oczywiście w każdym kinie są inne filmy. Same jakieś takie nieznane, więc tak naprawdę no na chybił trafił. Albo będą fajne, albo nie będą. Podejrzewam, że zawsze trafi się jakiś taki, wiecie, średni na te 4. Natomiast ja już zarezerwowałam jakieś miejsca, ale całą noc nie spałam. Słuchajcie, tak mi bolało gardło i głowa, było mi raz zimno, raz gorąco, łaziłam, piłam, brałam tabletkę jakąś tam, wiecie, na grypę, bo coś chyba się załatwiało tego fryzjera, bo tam było dosyć zimno i sama nie wiem, naprawdę czuję się póki co jeszcze dobrze, ale to kryzys przychodzi u mnie koło 14, więc jestem ciekawa, jak to wszystko będzie wyglądało później. Nie mam też ciśnienia jakoś na te horrory. Wczoraj oglądałam wieczorem American Pie, to wiecie, to jest taki trochę młodzieżowy film, ale ja się z niego śmieję, on jest po prostu śmieszny, trzeba mieć dystans do tego, co tam się dzieje i trochę się uśmiałam i szczerze mówiąc mam bardziej jakiś taki nastrój na takie filmy wesołe, jakieś takie nawet bym powiedziała świąteczne, niż właśnie na te horrory, więc zastanawiam się, no muszę to przemyśleć. W każdym razie mam zamiar nagrywać Wam teraz vloga takiego weekendowego. Teraz zaczęłam, pewnie odezwę się trochę później, jak wrócę z pracy do Was, powiem Wam, czy jadę, czy nie jadę do tego kina i co? I tyle, życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia później. Hej, już jest prawie godzina 19 i przyszłam Wam tylko powiedzieć, że zdecydowałam, że będę jechała do tego kina na ten maraton. Nie czuję się najlepiej, w ogóle jakoś tak nie mam ochoty za bardzo na te horrory, ale stwierdziłam, że nigdy nie byłam na takim maratonie, jak mi się po prostu nie spodoba, to wyjdę stamtąd i tyle. Poprawiłam sobie tylko makijaż, zmyłam standardowo od oczu wszystko w dół, czyli ten cały podkład, bronzer, co miałam, nawilżyłam sobie skórę, nałożyłam troszeczkę podkładu, bronzer i to jest wszystko. Wiecie, w kinie jest ciemno, na dworzu jest ciemno, więc kto mnie będzie tam oglądał? Po prostu, wiecie, tak już był brzydki ten podkład, ta skóra już była taka sucha, więc postanowiłam ją trochę sobie nawilżyć. Wzięłam prysznic, Zaraz się ubiorę, póki co jest mi tak, wiecie, coraz gorąco, raz zimno. Teraz się akurat rozebrałam, ale wiem, że w kinie będzie mi zimno, bo już mnie straszyli, że na takich maratonach jest zimno i tyłek boli od siedzenia. Więc no zobaczymy, no muszę się jakoś na pewno grubo ubrać, bo żebym się bardziej tam nie doprawiła, jak będzie klima chodziła. No i co, będę jechała pewnie do jakiegoś McDonalda coś zjeść, no bo wiecie co, cały tydzień byłam na diecie i dzisiaj chyba nie jestem w stanie wytrzymać od godziny 22 do 4 rano bez żadnego jedzenia, więc przed kinem myślę, że właśnie około 20 będziemy wyjeżdżać. Pojedziemy odebrać bilety, ponieważ pół godziny wcześniej przed seansem trzeba odebrać te bilety, które zarezerwowałam. Pojedziemy pewnie do jakiegoś McDonalda coś zjeść i może kupimy jakieś chipsy, kole, nie wiem, no bo jednak słuchajcie, nie wiem, czy wytrzymam tyle filmów, no na pewno nie do 4 rano, ale chociaż żeby dwa filmy wytrzymać, to no muszę mieć jeszcze jakieś chipsy, cokolwiek, żeby sobie przegryźć chociaż, jak wiecie, jak już będę tak tam siedziała. I co jeszcze? Jeśli chodzi w ogóle o kino, to jadę do nowego kina, które otworzyli w Gdańsku. Nazywa się Cinema 3D. Nie mam pojęcia, co to jest, ponieważ ja zawsze jeżdżę do Multikina, ale stwierdziłam, że tam jeszcze nie byłam, więc możemy jechać i zobaczyć, czemu nie. Tym bardziej, że repertuar w każdym kinie jest <laughs> bardzo dziwny. Ja muszę Wam powiedzieć, że ja zawsze byłam wielką fanką horrorów, teraz już może mniej, natomiast jeszcze rok temu oglądałam ich bardzo dużo. I jak patrzyłam na różne kina, to muszę Wam powiedzieć, że żadnego z tych filmów nie znam. Przeważnie jest tak, że jeden film jest jakimś filmem premierowym, a cała reszta to są filmy z zeszłego roku bądź z 2014 i nie wiem, nie znam żadnego tytułu, naprawdę, więc podejrzewam, że nie są to filmy najwyższych lotów i mogą być trochę przynudnawe, no tak coś czuję, ale nic nie mówię, zobaczymy. Ja Wam jutro powiem, jakie są tytuły tych filmów, na których zaraz będę, bo nie wzięłam telefonu i teraz nie pamiętam, ale jakieś takie same dziwne, mówię Wam, zresztą pewnie też ich nie będziecie znali, raczej, no chyba, że ktoś jest takim, wiecie, zapalonym tam fanem horrorów i ogląda wszystko jak leci, natomiast ja dużo filmów oglądałam, jak tych nie znam, więc no zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Jutro Wam wszystko opowiem i lecę się ubrać, ubiorę sobie jakąś pewnie grubą bluzę, bo nie chcę tam zmarznąć i nawet tak wiecie, żeby było mi wygodnie, adidasy, pewnie dżinsy i tyle, tak więc słuchajcie, życzę Wam miłego wieczoru i do zobaczenia jutro. Cześć, już jest sobota, ja właśnie zrobiłam sobie takie owoce z jogurtem naturalnym. Ostatnio lubię je jeść na śniadanie. Mam tutaj mandarynkę, banana i jogurt grecki z Biedronki. Bardzo lubię takie śniadania, one są lekkie i w sumie syte. Muszę Wam powiedzieć, że po kilku godzinach dopiero robię się głodna, jak zjem sobie takie właśnie, takie coś. I dobra, chcę Wam opowiedzieć o wczorajszym maratonie. Ja już jestem, jak widzicie, ubrana, mam gruby swetr założony, ponieważ ja zaraz wyjeżdżam. Muszę jechać do Galerii Bałtyckiej poddawać lumpy z Zary. Mam, słuchajcie, takiego pecha, poszukuję jednego swetra z Zary i nie ma go w sklepach stacjonarnie, nigdzie tutaj koło mnie, ani w Gdyni, ani w Gdańsku.
Więc zamówiłam go online raz, przyszedł uszkodzony, znaczy uszkodzony, wiecie co? Przyszedł z taką skazą tu z przodu i zamówiłam kolejny i słuchajcie, przyszedł z podartym rękawem, znaczy podartym, takim zaciągniętym. Po czym spodnie przyszły z mega krzywymi nogawkami i jeszcze mam jedną rzecz, ale teraz nie wiem, co tam jest w tym kartonie. I w każdym bądź razie wszystkie, o Jezu, 4 rzeczy są do oddania. Właśnie jadę to oddać wszystko i wiem, że w sklepie nie ma tego swetra, więc pójdę może do H&M-u i zobaczę, bo tam też sobie upatrzyłam jakiś swetr. Może tam będzie właśnie ten, który chcę kupić, to może w końcu uda mi się nagrać haul zakupowy. Wcale to nie jest takie proste. Ja stwierdziłam, że nie będę kupowała w tym roku swetrów typowo akrylowych i szukam właśnie z dodatkiem wełny i nie jest takie proste, naprawdę. Słuchajcie, w Zarze macie full swetrów, które kosztują 150-200 zł i to są zwykłe, to jest sam akryl, 100% akrylu, więc nie wiem, na czym to polega. Kiedyś swetry akrylowe kosztowały 20, 30, 40 zł w jakichś tam sieciówkach, takie wiecie, najzwyklejsze. Dzisiaj dorobią jakieś sznurki z przodu albo coś i wystawiają w cenie 139 zł. Ja nie wiem, na czym to polega. W każdym razie ja na przykład ten, który mam na sobie, kupiłam chyba 2 lata temu w Bershce za 30 zł. On oryginalnie kosztował 160, ponieważ on ma wełnę i jest trochę gryzący. Tak Wam pokazuję, ma bardzo długie rękawy, zobaczcie. Ale w nim jest tak cieplutko, ja na niego zarzucę dzisiaj ramoneskę i to mi wystarczy, ponieważ ja nie będę chodziła po dworzu, jadę tylko do tej galerii, w ogóle jakoś tak dziwnie grubo tu wygląda w nim, ale mam, wiecie co, on ma takie przody tutaj, ja je tak zwinęłam i może dlatego. I co? I zarzucam tylko ramoneskę, jest mi naprawdę ciepło. Ja mam z zeszłego roku takie z Pull&Bear swetry, które są właśnie akrylowe i słuchajcie, nie dość, że są sztywne, to jest w nich zimno i ewentualnie co możecie się spocić. Naprawdę w tym roku stwierdziłam, że będę szukała tych, co mają wełnę i dlatego ten haul tak się przeciąga. Ale chcę Wam opowiedzieć o wczorajszym maratonie. Ja wrzucałam na Instagrama zdjęcie z nazwą tego kina. Zresztą wczoraj Wam też mówiłam, że to się nazywa Cinema 3D. Nie wiem, czy u Was w miastach jest to kino. Natomiast tam są takie fajne fotele wyprofilowane i dosyć dobrze się siedzi, ale wiecie co, ja na zdjęciu widziałam, że one mają takie, wiecie, takie zagłówki i myślałam, że te zagłówki są w jakiś sposób regulowane. Okazało się, że te zagłówki, ja jestem wysoka, mam 1,75 m i jak siedziałam prosto, to ja ten zagłówek miałam gdzieś tutaj. Naprawdę nie wiem, na czym to polega. On w ogóle jest nieruchomy. I tak jak siedzisko jest mega wygodne, ja wytrzymałam do 4 rano, słuchajcie, obejrzałam wszystkie filmy, tam były trzy? Trzy filmy, tak, wszystkie trzy. To niestety te plecy, to oparcie nie było zbyt wygodne. Ja miałam koc, więc sobie podłożyłam, ale siedzi się w ten sposób, jesteście jakby odchyleni do tyłu i bardzo źle się ogląda, ponieważ ja siedząc w ten sposób, Nie widziałam ekranu, to znaczy ekran widziałam, ale już nie mogłam czytać. Pół biedy, jak jest film po angielsku, ale pierwszy był ruski, więc ja ruskiego nie znam. I po prostu zagłówki tych foteli przede mną i tych jeszcze niżej zasłaniały mi, słuchajcie, po prostu ten dół ekranu. I ja cały czas musiałam tak siedzieć wyprostowana, no bo nic nie widziałam po prostu. Więc nie wiem, jak osoba, która ma na przykład 1,60 m czy 1,65 m jest w stanie oglądać tam film. Chyba albo musi siedzieć niżej, bo ja siedziałam na samej górze, albo po prostu cały czas być, wiecie, prosto, no bo jak się, wiecie, oprzecie o to oparcie, to będziecie w ten sposób i nie wiem, to jest trochę bez sensu zrobione, ale ogólnie siedzenia są wygodne, no do tego dążę. Ogólnie są wygodne i siedziało się całkiem dobrze. Tyłek mi nie bolał. Jeśli chodzi o same filmy, miałam wam powiedzieć tytuły, ale chyba wam nie powiem, dlatego że to nie były jakieś fajne filmy, one generalnie to były mega tanie filmy i to było widać. Pierwszy był rosyjski, ja tego nie doczytałam, ja wiedziałam, że coś będzie z Rosją związane, ale ja nie wiedziałam, że to będzie film ruski i ja w ogóle ruskiego nie znam i tak mi się to śmiesznie oglądało, jak oni tam, słuchajcie, gadali po rusku. Natomiast, no taki wiecie, no wszystkie trzy filmy były spapugowane z jakichś tam innych filmów, te wątki, zresztą co oni mogą jeszcze w tych horrorach wymyślić? Ciągle jest to samo. Pierwszy był o opętaniach, drugi był o też jakichś tam potworach i demonach, a trzeci był o jakimś facecie, co zjadał ludzi, wiecie, kroił ich na części i zjadał. To takie, te historie już były, więc nic mnie tam nie zaskoczyło, nic mnie specjalnie nie przestraszyło, ale dosyć dobrze się oglądało, wiecie, zawsze coś innego niż siedzenie w domu. I co? Taki maraton myślę, że raz na rok można iść. Ja bym z chęcią, tak sobie wczoraj pomyślałam, że poszła na taki maraton komediowy, naprawdę, jakby były jakieś trzy fajne komedie, z chęcią bym sobie pod rząd obejrzała, bo wieczorem, jak zanim pojechaliśmy, byliśmy jeszcze na pizzy, więc byliśmy najedzeni, więc całkiem spoko się siedziało. Jeśli chodzi o to, czy tam jest zimno, bo właśnie dużo osób mnie ostrzegało przed tym, że tam będzie zimno. Mi nie było absolutnie zimno, mi wręcz momentami było mega ciepło. Ja miałam koc, ale ten koc miałam tutaj pod głową, wiecie, tak sobie leżałam, bo my siedzieliśmy na takim, tam są jeszcze takie siedzenia jakby podwójne, takie kanapy, które nie mają tego podłokietnika tutaj pomiędzy i one są teoretycznie większe, można tam się, wiecie, położyć tak na bok i w ogóle takie dosyć wygodne, z tym, że wiecie co, trochę momentami brakowało mi, żeby tą drugą rękę też sobie tak oprzeć. Ale co, ale no nie ma co narzekać, naprawdę było spoko. Bilet kosztował 25 zł i z tego co wiem, to w poniedziałek już tego maratonu nie ma, więc on był chyba tylko wczoraj. No i tyle. Tak więc słuchajcie, jem to, co mam tutaj w tej misce i jadę do tej galerii i myślę, że odezwę się do Was jeszcze później i powiem Wam pokrótce, czy... Jezu, zawsze mówię do Was, że powiem Wam coś pokrótce. I powiem Wam, czy coś kupiłam, czy nie kupiłam, tak więc do zobaczenia później.
Jest 17:30, ja właśnie wróciłam. Nagrywam przy tym świetle, przy toaletce, ponieważ próbowałam przy oknie, ale wiecie co, już się robi pomału ciemno, więc ten obraz jest taki, wiecie, nieładnie to wygląda i stwierdziłam, że to światło jest dużo lepsze. Jeśli chodzi o dzisiejsze zakupy, kupiłam jeden sweter w H&M-ie, który chciałam i który mi się podobał. Dobrze, że przymierzyłam, ponieważ mimo tego, że to jest to sweter oversize'owy, to wzięłam M-kę. Powiedzcie mi, jak wy macie w ogóle, jak wy podchodzicie do rzeczy, które mają w nazwie oversize, znaczy w nazwie, które są nazwane jako rzeczy oversize'owe, bo kiedyś oversize to był jeden rozmiar dla wszystkich, teraz oversize jest S, M i L i zawsze się zastanawiam właśnie, bo często jest tak, zauważyłam, że dziewczyny kupują najmniejszy rozmiar z oversize'u, bo przeważnie tak jest, że niestety jak ktoś na przykład nosi, nie wiem, M-kę, to w oversize'ach nawet XS jest dobra. I jak wy do tego podchodzicie? Bo mi się zawsze wydaje, że to ma być właśnie obszerne i powinno się kupować tak naprawdę rozmiar taki, jaki się nosi, bądź ewentualnie o ten jeden rozmiar mniejszy, ale już nie taki, wiecie, że dwa albo trzy rozmiary mniejsze, no bo to chyba nie na tym polega właśnie ta cała moda z tym oversize'em i tak się zastanawiam, jak wy do tego podchodzicie, bo też wiem, że nie każdy lubi ubrania takie obszerne i czasami niektórzy po prostu kupują, żeby, nie wiem, sweter oversize był po prostu normalnym, takim, wiecie, swetrem przy ciele i tak się właśnie... Tak ostatnio o tym myślałam i nawet w ostatnim filmiku miałam Was zapytać, ale zapomniałam i dzisiaj tak właśnie kupując ten sweter, zastanawiałam się, bo ja online chciałam kupić eskę, bo ja widziałam, że one są duże, ale wiecie co, ta eska wcale dobrze nie leżała, bo na przykład w tej esce ten tył mi się tak podnosił i stwierdziłam, że wolę wziąć większy, on ma być obszerny, więc będzie obszerny, ja Wam go pokażę w haulu. I co jeszcze? W Zarze kupiłam jedną bluzkę i to w zasadzie wszystko. Nic więcej nie kupiłam, jeśli chodzi o ubrania. Miałam w planie szare dżinsy kupić jeszcze w Zarze, ale wiecie co? Tam jest taka seria w TRF, dobrze mówię? Jest taka seria, ja kupiłam sobie stamtąd właśnie spodnie i dzisiaj oddałam, ponieważ wiecie co, okazało się, że są bardzo podobne do takich innych szarych, które ja mam. Ja chciałam jaśniejsze, ale wiecie, w sklepie wyglądały na jaśniejsze, jak przywiozłam do domu, okazało się, że są prawie takie same, tylko tą fakturę mają inną. I ja właśnie szukam takich szarych spodni. I słuchajcie, tam jest taka seria, która jest, się nazywa, o Jezu, ja wam teraz nie powiem, ale ona jest z normalnym stanem, bo tam jest wysoki, jest niski i jest mid, jakoś tak to się nazywa chyba, M i D. I słuchajcie, te spodnie są cudowne. One nie są takie, wiecie, z tej serii takiej gumiastej, obciskającej nogi, bo na przykład te high waist, to one takie są i niestety ja, słuchajcie, nie mogę takich nosić. Te niskie, tak samo, one są takie, był piękny szary odcień, idealny, ale właśnie one były z tej serii takiej mega ściskającej. A te w normalnym, słuchajcie, normalnym w pasie, które mi najbardziej odpowiadają, niestety są chyba tylko w dwóch czy trzech kolorach, są chyba czarne, właśnie te takie szarawe, ale ciemne szare i jeszcze chyba jedne granatowe, jakoś tak.
I one mają normalny stan i wyobraźcie sobie, że one tak pięknie leżą, one są przede wszystkim bardzo, bardzo długie i są takie idealne. One nie obciskają tych nóg, tylko tak prościutko leżą. No do mojej figury są idealne i bardzo żałuję niestety, że nie ma szarych, bo z chęcią bym kupiła. Także spodni nie kupiłam. Co jeszcze? Weszłam na chwilę do Rossmanna, ale też przeleciałam, nic nie kupiłam. I słuchajcie, byłam też na zakupach w Lidlu. I nasłuchałam się ostatnio o tych produktach z W5, że są bardzo dobre. I kupiłam sobie taki spray do czyszczenia kabin prysznicowych. Nie wiem, czy miałyście, czy macie. Moja kabina wygląda coraz gorzej, zresztą baterie w łazience tak samo. Próbowałam już mleczkami różnymi, octem, ale niestety, wiecie co, to jest efekt tylko chwilowy. I zastanawiam się, czy właśnie takim czymś nie spróbować. Co prawda nie wiem, czy to jest też do baterii, ale chyba tak, bo tu jest pokazana bateria. Ale spróbuję na pewno kabinę wyczyścić, ponieważ ona wygląda tragicznie. Naprawdę, ja tu mieszkam, słuchajcie, pół roku, a kabina wygląda, jakby miała 100 lat, więc muszę spróbować ją spryskać i zobaczymy, czy coś to da. I zaraz właśnie będę to robiła, ponieważ jutro chcę jechać jeszcze na cmentarz, jutro jest niedziela, ma być też ładna pogoda. Dzisiaj, słuchajcie, ja założyłam tą ramoneskę i naprawdę w dzień było tak pięknie, bo trochę jednak chodziłam po dworze, jak się okazało, ale wcale nie było mi zimno w ogóle, tak więc cudowna pogoda. Zobaczymy, jak będzie jutro. Jutro ma być chyba też jakoś tak w miarę okej, ma nie padać, także pół dnia na pewno spędzę łażąc po jakichś tam cmentarzach, bo niestety w poniedziałek, nie we wtorek, nie da się wszystkich naraz obskoczyć, więc jutro do Gdańska, a potem w moim mieście w pierwszego. I w ogóle, słuchajcie, chciałam wam powiedzieć, że wszędzie było tyle ludzi, że ja czasami się zastanawiam, po co ludzie robią takie zakupy, tym bardziej, że poniedziałek jest wolny. Ja zawsze mnie to też zastanawia, tak jak lumpy oversize mnie zastanawiały, tak właśnie mnie zastanawia kupowanie tych rzeczy. Słuchajcie, w Lidlu, w Biedronce, w H&M-ie, przy jedzeniu, w galerii, słuchajcie, wszędzie, na drodze tyle tych samochodów, że ja jestem w szoku, naprawdę ja jestem w szoku. To jak przed świętami Bożego Narodzenia, słuchajcie, korki, wypadki na drodze, nie wiem, przecież sklepy są normalnie w poniedziałek otwarte, można sobie kupić bułkę, masło, nie wiem, owoce, warzywa, co tylko chcecie, więc szok, po prostu szok. Wszędzie były takie kolejki, że niestety, ale nawet do przymierzalni nie chciało mi się przymierzać, ale już słuchajcie, poczekałam i przymierzyłam ten swetr jeden czy drugi, ale w Zarze, słuchajcie, to była taka kolejka do kasy, że wy sobie nie wyobrażacie. Jeszcze jedna kasa była rozwalona, tam, znaczy, no coś się zepsuło w tej kasie, więc były tylko dwie, zawsze są trzy. Dodatkowo widziałam ogłoszenie, że tam jest za mało ludzi do pracy i szukają. I wiecie co, tam była taka zadyma w tej Zarze, że jeszcze ja zwracałam aż 4 lumpy i jakaś nowa dziewczyna mnie obsługiwała i niestety szło jej to po prostu wolniej, no po prostu wolniej niż tym innym dziewczynom zazwyczaj. I muszę Wam powiedzieć, że korek zrobiłam też ja na pewno, to się przyznaję, ale no szok, słuchajcie, wszędzie tyle ludzi, że jak przed świętami jakimiś. No dobra, to już wszystko. Którą mamy godzinę? Chwilę po wpół do szóstej. Idę sobie zrobić melisę, kupiłam ekologiczną, więc zaraz ją wypiję.
I co? Coś sobie obejrzę pewnie i taki będę miała wieczór. Dopiero teraz odczułam to zmęczenie po wczorajszym maratonie. Naprawdę czułam się dobrze przez cały dzień, ale w pewnym momencie mam zawsze tak około 14 taki kryzys i właśnie, słuchajcie, dzisiaj było znowu, nadszedł ten kryzys i już mi zaczęły tak nogi boleć, wiecie, już mi się nie chciało chodzić, mówię, a szkoda w ogóle, wiecie, nie chciało mi się, po prostu nie chciało mi się. To, co kupiłam, to wzięłam i w ogóle jeszcze jak tak chodziłam po tych sklepach, tak sobie pomyślałam, że ostatnio jest mi ciężko cokolwiek kupić, jestem trochę taka wybredna się zrobiła, mało co mi się podoba i powiem Wam, że jak weszłam sobie do jakiegoś Cropa, House'a, Cubusa, totalnie nic, naprawdę. Jeszcze jedynymi takimi sklepami właśnie, gdzie mogę coś wybrać, jest właśnie Zara i H&M i to jest wszystko. W tych innych sklepach ja nic nie widzę, w Reserved nic nie widzę, w New Yorkerze nic nie widzę. Po prostu, wiecie, jak weszłam i wyszłam, po prostu przyszłam naokoło ten sklep, nawet nigdzie nie zajrzałam, po prostu przeszłam, zrobiłam rundkę, wyszłam, zrobiłam ileś kilometrów, chyba z 5 dzisiaj po tych galeriach, bo byłam w dwóch. I tyle. Tak więc słuchajcie, to już jest wszystko. Dziękuję bardzo Wam za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji oraz zapraszam na mojego Instagrama. Tam wrzucam często stroje dnia. Będę wrzucała ich tam więcej, ponieważ okazuje się, że strasznie, strasznie fajny jest ten Instagram. Mam zamiar w ogóle zrobić Wam taki filmik, jeśli chcecie, o dziewczynach, które ja obserwuję i Wam pokażę, które najbardziej lubię. Chodzi oczywiście o dziewczyny, które głównie pokazują stroje dnia. Ja strasznie lubię, słuchajcie, ja czasami w nocy siedzę i tak się w to wkręciłam. Ja już w ogóle na Facebooku nie siedzę, tylko przeglądam tego Instagrama i te dziewczyny i te stroje i inspirują mnie strasznie, więc może jak będziecie chciały, to nagram Wam też taki filmik. A tymczasem uciekam i idę wypić tą herbatę i wykąpać się i będę się relaksować. Także dzięki wielkie za uwagę i do następnego.